Marzy mi się, żeby w wigilijny wieczór w każdej polskiej rodzinie każde polskie dziecko dostało jakiś piękny prezent. I żeby te wszystkie dzieci się tak sympatycznie i serdecznie uśmiechnęły i od tych uśmiechów, żeby pojaśniał nasz szary i przygnębiony kraj. Żeby ten uśmiech dziecięcy nagle tę Polskę rozjaśnił i żeby udzielił się dorosłym, żeby stali się pogodniejsi, spokojniejsi, żeby pozbyli się złości, zdenerwowania, nienawiści i obaw. I żeby uwierzyli, że jednak może nam wszystkim być lepiej, bo przyszłość Polski zależy od nas wszystkich, od tego, co zrobimy i jak będziemy postępowali. I żeby od tej chwili każdy Polak pamiętał, że o Polskę tak trzeba dbać, jak o własne dzieci.